Cześć, siemanko, witam wszystkich. Ja jestem Marcin, tam jest Gorilla Electronics i dzisiaj mam dla Was coś e, fajnego, coś ciekawego, coś, co mam nadzieję większości z Was się bardzo spodoba.
To jest niemożliwe, jak to jedzie.
Dokładnie tak jak było widać na flashbackach, będzie to Golf serii siedem, będzie to Golf wyjątkowy, ponieważ jest to Golf w wersji G T I, czyli prawie że najmocniejsza wersja seryjnie produkowanych, seryjnie produkowanych Golfów siedem. Wersja G T I właśnie. Mamy jeszcze wersję R, gdzie mamy trzysta koni lub też trzysta dziesięć koni w serii. Tutaj mamy G T I, Golf tylko z napędem na przód i mamy dwieście trzydzieści koni w serii. Jest to akurat projekt troszkę nietuzinkowy, ponieważ, ponieważ nie jest to zwykły Stage jeden, jest to Stage dwa. Klient zamontował tutaj sobie frontowy intercooler, mamy wydech trzycalowy, mamy też przerobiony dolot. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda pod maską. Z modyfikacji, z modyfikacji jakie mamy tu przeprowadzone, to jest zmiana właśnie dolotu na turbinie. E, tutaj musicie mi wierzyć na słowo, ale za zderzakiem jest duży po prostu intercooler Schmitza założony. No jeśli chodzi o wydech, to jest wydech zrobiony w baku garaż i mamy tu założony downpipe i później jest przerobiona średnica na trzy cale z tłumikiem końcowym, po prostu na, na klapie oczywiście. E, także mamy tu tryb cichy i tryb głośny, który możemy aktywować sobie e, za pomocą klapy. E, więc tak, pokrótce omówiłem już e, modyfikacje przeprowadzone tutaj w silniku, także mamy takie ogólne zmiany, nie? Doloty, intercoolery, wydechy. I co jest właśnie fajne w tych silnikach, nie trzeba wymieniać wtrysków, wkładów pompy wysokiego ciśnienia, nie trzeba wymieniać turbin, żeby tutaj przekroczyć trzysta koni. I e, teraz sobie przejdziemy właśnie do wykresu i zobaczycie, że Udało się nam przekroczyć właśnie te trzysta koni. Myślę, że z fajnym rezultatem. Mocowo prezentuje się to następująco. Mamy trzysta dwadzieścia jeden koni i pięćset siedemnaście niutonometrów. Ten silnik ma mieć w serii dwieście trzydzieści koni i trzysta pięćdziesiąt niutonometrów. Także mamy e, przy tak w zasadzie prostych e, i stosunkowo tanich modyfikacjach e, bardzo fajny przyrost mocy tutaj, nie? Mamy przyrost mocy rzędu prawie stu koni i momentu ponad sto pięćdziesiąt niutonometrów przyrostu. Także e, na kartce, e, na wykresie prezentuje się to bardzo fajnie. E, Prezentuje się to bardzo fajnie. Zobaczymy, jak to właśnie przekłada się na osiągi na drodze. Akurat nie uda się nam tu zmierzyć serii, ponieważ w, na seryjnym sofcie auto jest już po tych modyfikacjach w trybie awaryjnym, ale po mapie jest już całkiem spoko. Także zmierzymy sobie po prostu tylko czas czterdzieści sto czterdzieści. Dobra, miało być coś o doznaniach z jazdy, także ja już zmierzyłem czterdzieści sto czterdzieści, mamy sześć przecinek osiem sekundy w manualu, czterdzieści sto czterdzieści to jest zajebisty czas i czuć po tym aucie, po tym silniku, że to jest, no naprawdę jest to rewelacja, jeśli chodzi o osiągi w tego typu hot hatchach. trzysta dwadzieścia koni i napęd naprzód, to jest ciągła walka z trakcją na pierwszych trzech biegach. Świeci cały czas kontrola trakcji. Te pięćset niutonometrów to też robi robotę niesamowitą. No i dźwięk tego silnika jest no zajebisty, nie? Jak się wkręca na obroty, jest mega. Także jeśli chodzi o osiągi, to jest niemożliwe, jak to jedzie. Niemożliwe to jest. Jak na dwa zero pojemność T S I. Jak dla mnie, no Volkswagen robi zajebistą robotę. Także Volkswagen, nie przejmuj się aferami spalinowymi, innymi pierdołami, zrób dalej takie silniki, bo jest to zajebiste. Ja Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam do kolejnych projektów. E, trzymajcie się cieplutko. Mamy teraz święta, tak życzę wesołych świąt wszystkim, spędzonych z rodziną i tak dalej. Widzimy się po świętach przy kolejnych realizacjach na bank. Także subujcie, lajkujcie, e, i dzwoneczka tam klikajcie. Pozdrawiam serdecznie. Hej.